Siemanko YouTube. Mamy niedzielę. Dzisiaj czas podjąć ostatnią decyzję z planu, którą sobie zamierzyłem na ten rok. Pewnie jeszcze nie wiecie, co to jest, ale dowiecie się już za chwilę. I mogę wam powiedzieć, że na tym jak gdyby wszystkie moje takie rzeczy, które planowałem w tym roku zrobić, będą odhaczone, więc się mega cieszę. A oprócz tego jeszcze jednej osobie przy okazji będę w stanie zrobić niespodziankę, ale to, ale to wam pokażę potem. Na razie wsiadamy do auta, pakujemy rzeczy i, i widzimy się na miejscu. Jestem mega podekscytowany i zaraz zobaczycie, co to będzie. Dobra, jesteśmy już na Kalwaryjskiej. Myślę, że osoby, które oglądają wszystkie filmy, wiedzą dokładnie, co jest w tym miejscu. Czekamy właśnie na Nikodema. Powiedział, że będzie gdzieś za dwie minutki, więc lada chwila. E, ogólnie sytuacja jest taka, że Nikodem bardzo długo też planował to zrobić, ale teraz grudzień ma bardzo e, taki ciężki ogólnie, a ze względu na to, że idą święta, a ja nie zapominam o wszystkich osobach, które mi pomogły na spokojnie dojść do tego momentu, w którym jestem teraz, to stwierdziłem, że na święta zrobię mu taką niespodziankę i pomogę mu zrealizować to, co chciał wcześniej, ale nie był zdecydowany, właśnie jedzie. A mu skrzypią hamulce jak skurwysyn. W każdym razie nie był zdecydowany, nie miał kasy, więc ja mu pomogłem podjąć szybciej tą decyzję. Czekamy tylko na Adriana i widzimy się ze środka. Zobaczymy, czy młody jest obsrany. Jak tam gotowy? Na przygodę?
Na przygody. Na zniszczenie sobie życia i zostanie kryminalistą.
Witam. No to jest najważniejsza sprawa w życiu. Dobra.
Dosłownie.
Mówisz, że chujowy film wczoraj?
Strasznie. Nie, kobiety Dubaju nie polecam.
Ile w skali jeden do dziesięciu?
Szczerze? Taka dosłownie dwójka. Jakbym chciał sobie porno oglądać, ten sobie w necie wpisał, a nie.
A ruchali się chociaż?
Tam to było cały czas ruchanie. Trzy czwarte czasu to było tam ruchanie.
Czyli porządna produkcja polska. A co Anita na pomysł dzisiejszy?
A popiera. Ona uważa, że to jest bardzo fajne, spodoba jej się, tylko co na to rodzice, a ja takie, a nie wiem. <laughs>
Dowiemy się w praktyce.
No właśnie.
No i jesteśmy. Teraz już wszyscy wiedzą. Byłeś tu kiedyś?
Byłem... Nie, ja byłem jak byli na Królewskiej, tak, przy ulicy tam.
Nie wiem czy.
O kurwa, jaki ładny się
No.
Dobra, dobra, no, pa.
Gotowy nam Adrian zniszczyć życie?
Siema.
<laughs> Manko.
Siema. Gotowe na Muszę się połączyć z drukarką, a to jest bardzo trudne. Bo się buntuję. Bolesne, ale taki jest sposoby. Grubką kreską. Ach, mój panie.
Chcesz to kurwa puścić, puścić to z tego kodu, czy nie? Ja nie chcę go tak za bardzo przestawiać.
Przy, przybliż sobie.
Czekaj, tylko na razie musi dochodzić. O.
Musisz przybliżyć, Nikodem.
Czekaj, a to kurwa jest po chuja. No tylko, że tak to będzie za blisko. Nie zrobię.
Czekaj. O, oddal trochę teraz.
O, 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 o.
To nie jest kod Q R.
Dziarałeś kiedyś jakiegoś chłopa w chujowym miejscu?
W chujowej pozycji. Nie no, dziarałem, no. Ale teraz jestem wolny od takich miejsc, bo nie potrzebuję. Ale zdarzały się takie przypadki podbramkowe, wiesz.
<laughs> Chłop sobie kurwa w fiutach tatuował?
Okej? Nie, nie. Aż tak to nie. Dobra. Ciekawe, czy zostało coś na tym, nie? No nie, spoko.
Jak czucie w ręce?
Tak, no, po pół na pół.
Znaczy to na, to na pewno będziesz czuł, ale myślę, że tatuowanie może być, wiesz, przyjemne. Chociaż to miejsce nie należy do bolesnych, moim zdaniem. Serio.
Nie wiem, no ja mam niski próg bólu, więc...
Ja też.
<laughs> Widać. Zwłaszcza na plecach.
Nie widać w ogóle u mnie tatuaż teraz, nie? Ale to przez ten golf.
Kurwa, chłop ma całe plecy zajebane.
No.
Skończyłeś w ogóle to?
Nie. Ale skończę w lutym.
Ile te plecy ci już kosztowały?
Dużo.
No tak właśnie podejrzewam.
Teraz też dużo kosztują, ale...
Bo ile już sesji tam robiłeś?
Dwie, ale jeszcze zostały dwie albo trzy.
Okej, czyli w chuj.
Ale myślę, że na dwóch się skończy teraz. Chociaż jak będzie mnie boleć, to na pewno sobie odpuszczę. Nie będę, wiesz... Zrobię sobie wtedy na trzy po prostu. Na pewno nie będę się męczył z tym, że mnie będzie boleć. Jak już mam prawie całe ciało wytatuowane, to już sram na to.
Ja to pamiętam, jak goleni łydkę leciliśmy już końcówkę, tak ten fajran to już prawie z bólu płakałem.
Bo jak mi gość robił wtedy tą nogę, to on myślał, żeby mi przywiązywać ją kurwa do leżanki.
Poradnik, kurwa, przeczytać. Ładnie?
Ładny.
O, lepiej.
No, róbmy to.
Co?
<laughs> Ja już róbmy to. Zanim kurwa będzie za późno.
<laughs> Zanim uciekli.
To, to sobie chyba odbijemy jak ten, jak będziemy mieć to, bo to się zmyje, wiesz?
A,
Zrobimy sobie to, bo to jest szybkie.
To jest szybkie?
No, na pewno dużo lepsze i sprawniejsze niż tam, tamten wzór.
no a puste miejsca to i tak cienie polecą i tak dalej.
No, te, te kreski takie cienkie.
No.
To, to będę dotworkiem robił. Będzie najprościej, bo one, boję się, że one się wypukają, wiesz?
Równo, nie?
Proszę?
Równo.
Tak. Na stówę. Tak.
Olek, nie płacz.
Idę zapalić, dobra?
Ale czemu patrzę? <laughs>
To robię sobie cztery miesiące tryhardu. Racja.
Trzeba, trzeba zarobić na lepsze życie.
<laughs> Co?
<laughs>
Po co mi lepsze życie, jak jest spoko?
Bo zawsze może być lepsze.
Nie wiem. Może no. Może tak.
Ja się zawsze śmieję, że jest dobrze, ale czemu nie może być lepiej?
No może być tak, może.
No właśnie.
Czekajcie, idę sobie zmienić tylko buty, dobra? Musisz sobie usiąść normalnie, wiesz? I obrócić to.
Czekaj, na razie mi dasz, wiesz co? Muszę sobie ustawić. No, tylko troszkę do tyłu. Troszkę do przodu, jeszcze minimalnie, do mnie. I te palce tak, o. Jak myślisz, będzie boleć?
<laughs>
Dobra, tylko nie zabieraj mi ręki, bo wtedy ruszasz tym. Od czego by tu zacząć? Boli?
Nie.
No to dobrze.
A na pewno są przyjemniejsze do przeżycia. Mam wrażenie w ogóle, że jak jest na kości, to jest dużo gorzej.
Właśnie teraz ci tatuuję na kości.
No, no, no.
Jedyne co mnie martwi tutaj w tej dłoni, to to, żeby nam się to nie zmazało. Tak, nie? <laughs> Faza. No, znaczy najwyżej się, wiesz, dorysuję markerem, tylko...
Nie pomogę? Sprawdzimy? Jak samopoczucie?
Palce najgorsze. Teraz już z górki. Pamiętam, jak na pierwszą sesję zawsze mówią, żeby przynosić coś z cukrem, żeby pić w trakcie. A ja na pierwszą swoją sesję tatuażu w życiu przyszedłem z kolą zero. I tylko gość się na mnie popatrzy, że jestem pierdolnięty. Mm. No ale co, Nikodem, w tym roku kurwa realizujemy wszystkie plany.
Typical.
Typikal kurwa kamerzysta.
Teraz zaproponuję Państwu herbaty.
I to zobaczymy kurwa.
A później wspólne jebanie na tle Warszawy. <laughs> Nie no.
Ale już stary, o Jezus.
Fajnie będzie wyglądać, nie?
O! Mm. Ja pierdolę. Teraz już wiem, jak się czują narkomani, kurwa, jak se żyletką jeżdżą.
Po szybkim, łatwym dziaraniu Alex bezboleśnie całkowicie. <laughs> Rękę, ręka prezentuje się w ten sposób. Olek mówił, że tylko pizdy się chociaż zająkną przy takim tatuażu. <laughs>
Dobra, już tylko...
Jak widzicie, z uśmiechem na twarzy, mówi, że mógłby jeszcze robić kolano drugie, bez żadnego problemu.
Kurwa mać.
Fajnie, fajnie, no. Dobrze. Pokaż.
Ajajaj.
Mm.
No teraz będzie zaraz przyjemne. Dobra, w drugą stronę. Też dobra.
Piękne wspomnienia.
Elegancja Francja, nie?
Pierdolę. Ale dzisiaj usnę, kurwa. Ciężka sesja.
I tym tak kończymy podsumowanie <laughs> tatuażu Olka.
Pokaż. Taki malutki.
No. Ja pierdolę.
Bić albo nie bić. Palić alkohol, sto gram wódeczki. Ale ładnie, nie? Równo jest?
No ja się trzęsę w środku teraz.
Co?
Że masz z głowy.
Ja to się już z głowy, z, z kurwa trzęsę w środku cały.
Czemu?
Bo się stresuję.
Wal, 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 wal.